Nie no, luks, jest dobrze, ciepło, już fajnie.
A dobra, sobie teraz jak będzie padać?
Patrz.
Ale co on zrobił?
O, ładnie, co? Czy faul był wcześniej przed spalonym, tak?
Tamten bez przerwy spalony. No to od razu wolny powinien być.
Nie, ale po prostu
No, no ja.
Nie, no może było, okay.
zasygnalizował z opóźnieniem.
Nie, no wytłumaczył dobrze, jak było, okej, no ja nie widziałem.
Tamten zasygnalizował z opóźnieniem.
Dobra, to Kuba strzeli, dobra.
No. Jeżeli jest prawo korzyści, pada bramka.
Nie.
No, no ja.
Gotu będzie napierdalał. Dobrze, teraz, teraz jogi albo łysy na siłę.
Wszyscy specjaliści są, kurwa.
Tak, kurwa. Amator.
Amator nie chuj. My to poważna firma, kurwa. To że w ogóle stoi. To to chuj jakby padać?
No, no ten namiot trzeba będzie.
Dobra. Gol, kurwa.
Włocłavia!
Brawo, Jogi. No, tutaj to już jest jego pozycja, jak tak to mówię. Brawo, Kubuś ekstra!
No oczywiście, no to, to jak? Jak nie gwizdnął spalonego, to robię prawo korzyści.
No, na bramkę.
Kurwa, bramkę.
Super. Haber.
I do przodu! Do przodu!
Jest. Pa, Feter trzecia.
Patryk, zobacz, co to da?
Puchowski.
Widzę, ale coś było.
Nagrało? No było na bramkę, ale...